Wszystko wskazuje na to, że Mistrzostwa Europy w 2012 roku odbędą się na trzech polskich stadionach. Tak przynajmniej ustaliła Polska w rozmowie z jednym z najważniejszych osób w Ministerstwie Sportu. Ta z kolei osoba usłyszała to zdanie od przebywającej ostatnio w Polsce delegacji UEFA. Miał się z tym zdaniem wychylić David Taylor, sekretarz generalny Europejskiej Federacji. Wszystko dlatego, że tak naprawdę dla UEFA jednym z najistotniejszych kryteriów wyboru miast gospodarzy jest atrakcyjność tych miast pod względem rozrywki. Przedstawiciele UEFA dbają przede wszystkim o to, aby w tych miastach mieć się jak dobrze zabawić. Szukają eleganckich miejsc, eleganckich hoteli, ładnej starówki. I dlatego tak naprawdę dzisiaj trzy miasta spełniają wymogi UEFA. Warszawa, co oczywiste, bo tutaj Euro być musi. Po drugie Gdańsk i Wrocław. Ewentualnie w rezerwie jest jeszcze Kraków. Oczywiście ze sportem i takimi merytorycznymi ustaleniami, ocenami nie ma to za wiele wspólnego. Przypomina mi się taka sytuacja, że podczas Mistrzostw Europy ostatnich polska drużyna narodowa na mistrzostwach w Austrii i Szwajcarii jeździła autokarem z napisem: bo liczy się sport i dobra zabawa. Dla UEFA liczy się przede wszystkim dobra zabawa, po drugie dobra zabawa, a po trzecie dopiero sport.